Ciśnienie, podciśnienie. Wszystkie króćce wyglądają tak. Teraz trzeba będzie je podłączyć. Czyli wykorzystam do tego te rurki i te rurki. Zaraz zrobię film, jak już będzie podłączone, ale na razie wygląda to, to w ten sposób. Jak widać na załączonym obrazku. Pierwsze połączenie między tym a tym. Drugie połączenie między manometrem a tym. Trzecie i czwarte połączenie. Tu idzie ciśnienie, niebieski, a do wakuum idzie czarny. Podciśnienie. V jeden idzie do niebies-, nie do niebieskiego, tylko do złotego, to jest V jeden, a S jeden idzie tutaj, w tym miejscu. S jeden, V jeden. V dwa do drugiego złotego i S dwa w tym miejscu. S dwa. I już ostateczne podłączenie. Omówię wszystkie po kolei. Więc tak, czarna idzie do wakuum, do dużego. Niebieska rurka idzie do ciśnienia. siedem barów ma być. Ta, która została obcięta z dwóch zrobiona, to idą tutaj. Jedna idzie tutaj, druga idzie tutaj do manometru, jedna idzie tutaj, druga idzie tutaj. Końcówka. Tak to wygląda. To jest pierwsza, to jest druga stacja. Cienkie idą tu. W ten sposób. I tu cienkie idą w ten sposób. Do drugiej stacji. Do złotego idzie V jeden. S jeden idzie tutaj. Do złotego idzie V dwa. I tu idzie S dwa. Tak to wygląda. Gotowy zestaw.